W tym filmie przyjrzymy się procesowi wgrywania plików zewnętrznych do Frontera. Znajdujemy się na koncie naszego nauczyciela modelowego, w sali demonstracyjnej i w narzędziu zasoby, w którym to narzędziu gromadzimy wszelkie pliki potrzebne do lekcji. Warto na początku wspomnieć jeszcze o tym, że Fronter z zasady nie narzuca żadnych ograniczeń co do typu pliku, który możemy wgrać do Frontera. Fronter wspiera wszystkie popularne i mniej popularne typy plików. Widoczna tu lista jest pewną próbą zebrania wszystkich typów plików, które możemy wgrać do Frontera. Lista ta, rzecz jasna, będzie w przyszłości poddawana różnym modyfikacjom i zmianom. Warto jednak jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę w tym kontekście. To, czy dany użytkownik będzie w stanie rzeczywiście załadować dany plik, a później czy dany użytkownik, inny użytkownik będzie w stanie go na swoim komputerze otworzyć i odpalić, zależy od zainstalowanych dodatków czy aplikacji na poszczególnych komputerach użytkowników. Powracamy do Frontera, na konto naszego nauczyciela modelowego. I pierwsza rzecz, o której musimy zdecydować, to oczywiście miejsce, do którego chcemy wgrać nasze pliki. Na tym przykładzie nasz nauczyciel pragnie wgrać do ukrytego folderu kilka plików, którymi się później podzieli z uczniami, czy to w ramach ilustracji tematu, czy zadania domowego, czy innego pomysłu. Klika on więc w podfolder temat jeden zjawiska pogodowe i w tym podfolderze rozwija on opcję wgraj plik. Tu mamy do dyspozycji dwie dodatkowe podopcje, wgraj pojedynczy plik i wgraj kilka plików. Jeżeli nasz plik nie przekracza rozmiaru mniej więcej siedemdziesięciu megabajtów oraz nie chcemy też wgrać jednocześnie kilku plików, które sobie wcześniej przygotowaliśmy, to wybieramy właśnie opcję wgraj pojedynczy plik, klikamy w nią. Nawet na tym poziomie możemy przejść do opcji pozwalającej wgrać duży plik lub kilka plików jednocześnie. Jeżeli nie, to klikamy wybierz plik i wyszukujemy na dysku plik, który chcemy wgrać. Znaleźliśmy plik, klikamy w niego podwójnie. Tytuł jest pobrany po prostu z nazwy pliku, która była na naszym dysku. Możemy go w tym momencie zmienić, jeżeli chcemy, żeby nazwa na fronterze była inna. Możemy dodać opis pliku, który będzie później można było przeczytać. Powiedzmy, że dodaliśmy oto taki opis. Klikamy zapisz.
I nasz plik wyświetla się we wskazanym katalogu. Teraz dla przykładu druga opcja. Ponownie rozwijamy opcję wgraj plik i klikamy od razu wgraj kilka plików. Otwiera nam się aplet do wgrywania plików Java. W tym celu musimy też uważać, żeby mieć aktualną Javę albo żeby odblokować Javę, jeżeli nam przeglądarka ją zablokowała. Klikamy przeglądaj. W tym przykładzie nasz nauczyciel chciał załadować kilka obrazków jednocześnie, które wcześniej przygotował i wgrał na lokalny dysk. Także tutaj w tym przykładzie posłużymy się znaną metodą. Przytrzymując przycisk Ctrl na klawiaturze komputera, nauczyciel zaznacza wszystkie pliki, klika Open. Wyświetlają one nam się wewnątrz okienka apletu Java i w tym momencie klikamy Załaduj pliki. Na dole możemy śledzić proces ładowania plików po kolei. Już widzimy, że wszystkie zostały wgrane do Frontera. Tutaj należy nadmienić, że szybkość, z jaką zostaną wgrane pliki, zależy oczywiście od kilku czynników, no, od rozmiaru plików, od szybkości naszych łączy internetowych oraz od obciążenia serwera Frontera. Niemniej przy przeciętnej szybkości i przeciętnym obciążeniu proces ten następuje dość szybko. Umieszczony opis, który wcześniej pokazaliśmy, zobaczymy po kliknięciu w opis, w opcję szczegóły. O, widzimy tutaj opis do P D F-u, który wgraliśmy. Przy okazji możemy zobaczyć rozmiar naszych plików. Na samym końcu warto jeszcze powiedzieć, że no tutaj w tym naszym przykładzie te pliki były stosunkowo małe. Fronter oferuje też coraz więcej przestrzeni dyskowej. Warto jednak na bieżąco na poziomie szkolnym umiejętnie plikami zarządzać, czyli szczególnie jeżeli wgrywamy pliki o dużym rozmiarze, żeby na bieżąco usuwać te, które już nie są potrzebne, albo żeby również alternatywnie zastanowić się nad tym, czy danego materiału, czy do danego materiału nie warto utworzyć linku, albo do jakiegoś filmu wideo lub obrazka nie użyć koda, kodu źródłowego, który później umieścimy na fronterze, tak żeby z czasem nie przekroczyć dostępnej przestrzeni dyskowej. Dziękuję.